Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Tarotowe Prowadzenie i zapraszam dzisiaj zodiakalne ryby na czytanie na styczeń tego nowego 2026 roku. W związku z tym życzę wszystkiego najlepszego, życzę Państwu zdrowia, wiary w siebie i życzę Państwu, aby Wasze życie, jeżeli nie jest najlepiej, w końcu, żebyście swoje życie wzięli w swoje własne ręce. Drodzy Państwo, zapraszam też na czytanie tarota na najbliższą przyszłość Polski. Jest bardzo miłe, co potwierdzają komentarze pod filmem, a tych komentarzy jest dość sporo. Ludzie naprawdę wymieniają między sobą swoje opinie i przestali się obrażać. Oczywiście jakaś tam jedna rodzynka się wychyliła, ale tego komentarza już nie ma. Po prostu zacznijmy być dla siebie mili i wtedy wszystko, wszystko się ułoży. Dobrze. Zaczynamy. Ryby, styczeń 2026. Skorpion może ważny. I wisielec w tle. Dobrze. Drogie ryby, jako że mamy styczeń, to już się może u Was to dziać, bo tutaj widzimy taką energię szybkich zmian, energię przełomu i niektóre z tych energii może już się wydają, bo mamy połowę stycznia prawie, ale one mogą się wydawać takie albo niekomfortowe, że trzeba coś załatwić szybko, prawda? Albo, bo to jest miesięczne, albo mogą się takie wydawać szybkie, nagłe. Trzeba będzie o czymś szybko może zdecydować, jakieś wiadomości. Tutaj ta karta nie oznacza końca w jakimś sensie, powiedziałabym, takim dramatycznym, ale to jest zamknięcie pewnego etapu, tak? I co za tym idzie, jak zamkniecie pewien etap, zaczynacie coś nowego. Coś, co Was dotąd blokowało, co blokowało Twoją drogę, odchodzi. Po prostu. To może być jakaś stara relacja. To może być jakiś schemat myślowy. Może chodzić o jakąś sytuację zawodową również, jakiś projekt, tak? Tu jest ta nowa możliwość.
Najczęściej jest to albo praktyczna, albo materialna. To może być nauka, to może być propozycja pracy, jakiś kurs, jakiś mały projekt, ale też jakaś drobna finansowa szansa, moi drodzy. Wchodzi w wasze życie nowa możliwość tutaj. Jakieś rzeczy mogą zacząć po prostu dziać się szybciej, niż się spodziewacie. To jest miesiąc, w którym naprawdę warto być przygotowanym, gotowym na to przyspieszenie, tak? I trzeba będzie elastycznie reagować. Ktoś może otrzymać wiadomość, ktoś może otrzymać propozycję, ktoś może otrzymać, tak, jakiś impuls do działania, który zmieni cały dotychczasowy rytm waszego życia, moi drodzy. Ale tutaj wisielec, on ostrzega, że, bo tu jeszcze mamy króla denarów, 10 denarów, pięknie. Ten wisielec, on tutaj ostrzega, że te niektóre zmiany będą wymagać od Was cierpliwości i takiej szerszej perspektywy. Żebyście pamiętali, że nie wszystko trzeba rozwiązywać od razu. Czasami lepiej poczekać i przyjąć tą sytuację z takim dystansem, ok? Żeby zrozumieć, o co chodzi, żeby zrozumieć ten głębszy sens tego, co się zadziewa. Może być koniec jakiegoś starego etapu w pracy albo starego etapu w jakimś związku. Na przykład kończy się jakiś projekt, prawda, który zajmował bardzo dużo energii. Albo zamyka się jakaś toksyczna relacja. Niektórzy odcinają się od tych starych schematów myślowych. Na przykład, droga rybo, przestajesz obwiniać się za rzeczy, które w ogóle nie były w twojej kontroli. Przestajesz się obwiniać. Trzeba będzie być może przetestować jakąś nową propozycję albo jakąś małą, małą szansę. Przetestować najpierw. Jakiś kurs, chcecie iść na kurs online, prawda? Zanim zapłacicie kupę kasy, tak? Przetestujcie najpierw. Chodzi mi o taki kurs, który na przykład może później otworzyć tą waszą zawodową, że tak powiem, karierę. Bo tu jest król denarów. Trzeba będzie Nie chcę powiedzieć zmienić perspektywę, ale czy nowa oferta pracy, prawda? Przetestujcie najpierw. Może ktoś będzie miał jakieś szybkie zmiany albo w komunikacji, albo w pracy. Ktoś Wam przyspieszy jakiś termin projektu, tak? To będzie ten impuls do takiego szybkiego działania. Albo dostaniecie wiadomość z jakąś ważną informację, na którą trzeba będzie bardzo szybko zareagować. Jest też jakaś szybka decyzja, jeśli chodzi o sprawy rodziny. Tutaj dziecko mamy. No, niektórzy mają powiedziane, że nie warto zwlekać z tą decyzją. Ale to jest ogólne czytanie i mówię tutaj do wielu osób, tak? Niektórzy z Was będą musieli zaakceptować ten brak kontroli w jakiejś sprawie. Coś tutaj będzie po prostu wymagało Waszej cierpliwości. Czegoś tutaj nie wolno przyspieszać, moi drodzy, na siłę, tak? Jakie są odśnieżenia, chciałam powiedzieć. Ostrzeżenia, drodzy Państwo. Żebyście nie trzymali się tej przeszłości, która już nie działa, tak? Raz. Nie angażujcie się pochopnie w jakieś nowe możliwości. Najpierw poobserwujcie, testujcie, dowiedzcie się wszystkiego, bo paź denarów, on chce wszystko wiedzieć, on chce być przy tym, on chce najpierw spróbować, tak? Nie próbujcie też przyspieszać czegoś, co będzie wymagało waszego czasu i zastanowienia się, refleksji. I uważajcie, żeby jakieś szybkie zmiany tutaj nie wywołały chaosu w waszym codziennym życiu. Ale przyjmijcie te zmiany ze spokojem, bądźcie na nie otwarci, bo macie tutaj początek nowego cyklu. Nie wchodźcie od razu w jakieś pełne zobowiązania. Uczcie się, testujcie jakieś nowe możliwości, tak. Zachowajcie rozsądek i bądźcie gotowi na jakieś szybkie decyzje. Kończycie w każdym bądź razie to, co było, uczycie się czegoś nowego, działacie teraz z rozwagą, nawet jeżeli to tempo, tak, przyspiesza. To chyba wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na czytania roczne. Pozdrawiam serdecznie.